Siedlecki Magazyn Kulturalny, magazyn Centrum Kultury i Sztuki w Siedlcach. Witam Państwa i zapraszam do obejrzenia kolejnego wydania naszego programu. W ostatni czwartek, 7 września, na naszej scenie teatralnej zobaczyliśmy wyjątkowy spektakl. To przedstawienie pod tytułem Pani Pylińska i sekret Chopina według Erika Emanuela Schmidta. Całość wyreżyserował Robert Gliński, znakomity i utytułowany reżyser, a na scenie cała plejada znakomitości aktorskich, do tego muzyka na żywo.
Chopin zaczynał w ten sposób. Kładł się pod fortepianem swojej mamy i chłonął wibracje. Muzyka jest przede wszystkim doznaniem fizycznym. Skąpcy słuchają tylko uszami. Niech pan będzie rozrzutny i słucha całym ciałem. Od tej chwili żądam od pana delikatności, nie tylko fizycznej, ale i duchowej.
Czyli chce pani, żebym od dziś nie zbliżał się do fortepianu?
Otóż to, no nie zrobi pan postępów, niszcząc klawisze.
Do Kaburga? Kiedy?
W sobotę po twojej lekcji. Wszystkim się zajmę. Biletami na pociąg, hotelem, taksówkami. Wrócimy w poniedziałek.
Ale dlaczego do Kaburga?
Kabur. Tak. To oczywiste.
Sprawdzałam prognozę pogody. Ma pan szczęście.
Dlaczego?
Zapowiadają wietrzny tydzień, rozmaite wiatry, rozmaitej prędkości.
A jaki to ma związek?
To doskonała pogoda na Chopina.
Zdaje sobie pani sprawę, że niczego dzisiaj nie zagrałem?
Oczywiście.
I że od tygodni nie pozwala mi pani zbliżać się do klawiatury?
Oczywiście.
Naprawdę myśli pani, że zrobię postępy w grze na fortepianie, unikając fortepianu?
Oczywiście.
Gdyby wystarczyło siedzieć godzinami przy fortepianie, żeby zostać pianistą, wiedzielibyśmy o tym, prawda?
W ramach projektu Rewaloryzacja zabytkowego Parku Miejskiego Aleksandria w Siedlcach w niedzielę 10 września usłyszeliśmy recital Roberta Protasewicza, aktora Teatru S, człowieka wielu talentów, muzyka, aranżera, kompozytora. Popatrzmy.
Tutaj jestem, gdzie byłem, gdzie się urodziłem. Tu się wychowałem i tutaj zostałem. Mogłem jechać, wyjechać i stąd się oddalić, ale jednak zostałem z tymi, co zostali. Może lepiej by było, kto by to ocenił, gdybym rzucił to wszystko, miejsce bycia zmienił. Mogłem jechać, wyjechać i stąd się oddalić, ale jednak zostałem z tymi, co zostali. Lecą liście, no i oczywiście jesień już. Zaraz spadnie znowu biały puch, no i naturalnie wiatr i mróz. Cóż to dla mnie, odkąd ciebie tylko odkąd znam. Łatwo sobie z zimą radę dam. Słoneczko, choć tyle wprawy mam, tyle bajek znam, ale tak jak ty nie czaruje nikt. Uwierz mi, tak to nikt. Słoneczko, ty opamiętaj się, owszem, czaruj świeć, tylko o tym wiedz, ja ostrzegam cię. Chyba że chcesz spalić mnie.
Tak jest, tańczymy, tańczymy. Szuramy. When marimba rhythm starts to play, dance with me, make me sway. Like a lazy ocean hugs the shore, hold me close, sway me more. Like a flower bending in the breeze, bend with me, sway with ease. When we dance, you have a way with me. Stay with me, sway with me. All the dancers may be on the floor, dear, but my eyes will see only you. Only you have that magic technique. When we sway, I go weak. Lubię, lubię wracać tam, gdzie byłem już, pod ten balkon pełen pnących róż, na uliczki te znajome tak, do znajomych drzwi pukać z myślą, czy nie stanie w nich czasami ta dziewczyna z warkoczami. Lubię wracać w strony, które znam, po wspomnienia zostawione tam, by się przejrzeć w nich, odnaleźć w nich choćby nikły cień pierwszych serca drżeń, kilka nut i kilka wierszy z czasów, gdy kochała pierwszy raz. Start spreading the news. I'm living today. I want to be a part of it. New York, New York. These vagabond shoes are longing to stray right through the very heart of it. New York, New York.
13 września, więc w najbliższą środę o godzinie 18 w naszej galerii teatralnej odbędzie się wernisaż wystawy zatytułowanej Teatr od kulis. To reportaż fotograficzny autorstwa Klaudii Karpińskiej. Drodzy Państwo, będziecie mieli wyjątkową okazję zobaczyć, jak wygląda teatr od kulis właśnie, z czym to się wiąże, bo przecież my, widzowie, oglądamy teatr na scenie. Natomiast nie wiemy o tym, co dzieje się poza nią. Tak naprawdę spektakl teatralny jest finałem tego, co wcześniej dzieje się w kulisach właśnie. Zapraszam i zachęcam, bo warto. Mam wielką przyjemność zaprosić Państwa na niekwestionowany przebój scen polskich. To spektakl pod tytułem Klimakterium i już. Przedstawienie, które od wielu lat niezmiennie gromadzi pełne sale w całej Polsce. Drodzy Państwo, to przedstawienie 15 września o godzinie 17 i 20:15 na scenie zobaczymy wspaniałe aktorki, które rozbawią nas do łez, ale także zmuszą i spowodują to, że zastanowimy się nad tym, co się wokół nas dzieje i kim jesteśmy. Zapraszam. Hosanna Festival to wydarzenie artystyczne, które od 30 lat odbywa się w naszym mieście. Ale to wydarzenie, które na stałe wpisało się w kalendarz artystycznych imprez i festiwali nie tylko naszego miasta, bo także całej Polski. Zapraszamy więc na kolejną 30. jubileuszową edycję tego festiwalu. 16 i 17 września, 30. Międzynarodowy Festiwal Muzyki Chrześcijańskiej tu w Centrum Kultury i Sztuki, w naszej sali, na naszej scenie odbędzie się. A na scenie właśnie zaprezentują się młodzi wykonawcy muzyki chrześcijańskiej, którzy w zmaganiach konkursowych zaprezentują swoje umiejętności, a po tych zmaganiach będziemy mogli wysłuchać gwiazd muzyki. Drodzy Państwo, jesteśmy pewni, że jak co roku i w tym razem również przyjdziecie Państwo do naszej sali, będziecie słuchać i oglądać wykonawców, że nasza sala będzie pełna, bo warto. Zapraszamy, bądźcie z nami, bądźcie z nimi.
Wielkimi krokami zbliża się dzień premiery nowego spektaklu Teatru S, Bestia Maliny Prześlugi, a mianowicie już 22 września o godzinie 19 na deskach sceny teatralnej miasta Siedlce Teatr S wystawi swoją najnowszą produkcję. Jest to spektakl o młodzieży, dla młodzieży, mówiony ich językiem. Nic tutaj nie ubarwiamy. Pokazujemy wszystko takie, jakie jest naprawdę.
Jedyną rzeczą, trochę taką ubarwiającą może ten spektakl, jest forma, a mianowicie przystępna forma musicalowa z ciekawymi choreografiami zrobionymi przez Dominika Bobryka, z moją muzyką i przygotowaniem wokalnym Agnieszki Wilczyńskiej. Spektakl skierowany jest do starszej młodzieży, do osób dorosłych, dlatego serdecznie Państwa zapraszam 22 września, godzina 19.
I to już wszystkie informacje, które przygotowaliśmy dla Państwa w tym wydaniu naszego magazynu. Jak zawsze zachęcam Państwa do tego, byście zaglądali na naszą stronę internetową, byście śledzili nasz profil na Facebooku, subskrybowali kanał na YouTubie, no i rzecz jasna czytali Scenę 24, bo wszędzie tam znajdziecie obszerne informacje o wydarzeniach artystycznych, które dla Państwa przygotowujemy w najbliższych tygodniach, choć nie tylko, będą także inne ciekawostki. Zapraszam, zachęcam i do zobaczenia.